Los mnie już żaden nie może zatrwożyć. Jasną do końca mam wybitą drogę. Ta droga moja żyć, cierpieć i tworzyć, to wszystko czynię, a więcej nie mogę. Dawniej miłością różane godziny i w zorzach jeszcze jaśniejsze pochodnie. Dzisiaj przy schyłku dnia ważniejsze czyny, wielkie i smętne jak słońce zachodnie. Na nich się zegar życia zastanowi i puści ducha skowronka w otchłanie. Pomóżże, Boże, temu skowronkowi, niech wesół leci, niech wysoko stanie. A raczej powiem, gdy się żywot zmierzcha, dusza jaskółka daleko od ziemi. Pomóż jaskółce, co mi z oczu pierzcha, z oczkami w światło rozweselonemi.